Dzień dobry dzieci! Zapraszam wszystkie dzieci do wysłuchania kolejnych przygód Kubusia Puchatka i jego przyjaciół. Dzisiaj w rozdziale czwartym, w którym Kłapołuchy gubi ogon, a Puchatek go znajduje. Poczciwy, bury osioł kłapołchy stał sobie samotnie w zaroślach ostu na skraju lasu z łbem zwieszonym ku ziemi i rozmyślał o sprawach tego świata. Od czasu do czasu smętnie zasypywał samego siebie. Dlaczego? To znowu, na co i po co? A czasem znów myślał o tyle o ile. A niekiedy sam nie wiedział, o czym właściwie rozmyślał. I gdy kubuś puchatek, kołysząc się z boku na bok, przechodził tamtędy, uchy ucieszył się bardzo, że może przestać myśleć na chwilę, by móc powiedzieć smętnie i ponuro: Jak się masz? A ty jak się masz? Spytał puchatek. Nie bardzo się mam, odpowiedział kłapołuchy. Już nie pamiętam czasów, żebym jakoś się miał. Ach, mój kłapołuniu, rzekł puchatek, bardzo mnie to martwi. Pozwól, że ci się przypatrzę. I kłapołuchy z głową posępnie zwieszoną ku ziemi stanął przed puchatkiem, który obszedł go do koła. Powiedz mi, kłapa łóżku, co się stało z twoim ogonem? zapytał. A co się miało z nim stać? Nie ma go na miejscu. Czy jesteś tego pewien? Zwykle tak bywa, że ogon jest albo go nie ma. Co do tego nie można się pomylić, a twojego nie ma. Nie ma? A co tam jest? Nic. Trzeba się przekonać powiedział kłapołychy i powoli obrócił się w tę stronę, gdzie jeszcze przed chwilą był jego ogon. I gdy przekonał się, że nie można go złapać, obrócił się w przeciwną stronę i tak długo wykręcał łeb, aż trafił. Na to samo miejsce. Wtedy przechylił się naprzód i zajrzał przez rozstawione przednie nogi i powiedział z długim i smutnym westchnieniem: Przekonałem się, że masz rację. Pewnie, że mam rację, odpowiedział Puchatek. To jest zupełnie jasne, powiedział Kłapouchy. Nie mam co do tego żadnych złudzeń. Musiałeś go gdzieś zostawić rzekł kubuś puchatek. Ktoś musiał mi go zabrać powiedział kłapouchy i jak tu mieć dla nich serce dodał po dłuższej chwili milczenia. Puchatek czuł, że powinien powiedzieć kłapouchemu coś pocieszającego, ale nie wiedział co, więc zamiast tego postanowił uczynić coś pocieszającego. Kłapousiu, rzekł uroczyście, przyrzekam ci, że ja, kubuś puchatek, odnajdę twój ogon. A na to Kłapouchy, dziękuję ci puchatku, prawdziwy z ciebie przyjaciel powiedział. Nie to co inni powiedział. I tak puchatek powędrował szukać oślego ogona. Był prześliczny dzień wiosenny, gdy miś ruszył w drogę przez las. Małe, wiotkie obłoczki igrały beztrosko na błękitnym niebie, podpływając to znów uciekając przed słońcem, jakby się z nim chciały przekamarzać. Ale słońce niewiele sobie widać robiło z tych figielków, bo nie zważając na nic przyświecało i grzało z całym zapałem, a jodłowy zagajnik, który przez cały okrągły rok nie zdejmował z siebie swych zielonych igieł, teraz przy świeżej młodziutkiej zieleni Buków wyglądał jak ktoś bardzo zaniedbany. I właśnie przez ten zagajnik i młode zarośla szedł sobie miś. Wędrował przez polany porosłe jałowcem i wrzosem, poprzez kamieniste łożyska potoków, przez piachy i znów przez wrzosowiska, aż w końcu zmęczony i głodny dobrnął do stumilowego lasu. A w stumilowym lesie mieszkała sowa przemądrzała. I jeśli ktokolwiek wie, cokolwiek o czymkolwiek, powiedział sobie miś. To tylko sowa przemądrzała albo nie jestem kubusiem puchatkiem, a przecież nim jestem, dodał. Sowa zajmowała się kasztanami staroświecką uroczystą rezydencję. Najwspanialszą ze wszystkich tak przynajmniej zdawało się puchatkowi, bo była tam i kołatka, i sznur od dzwonka z chwaścikiem. Pod kołatką widniał napis, który głosił. Proszę, dzwonić, jeśli kto chce po rady. A pod chwaścikiem dzwonka było napisane: Proszę półgadzi, jeśli kto nie chce po rady. Te napisy wykonał własnoręcznie Krzyś, bo tylko on jeden w całym lesie umiał pisać. Sowa, choć była mądra i doświadczona i potrafiła czytać, pisać i sylabizować swe własne imię była w wielkim kłopocie, gdy chodziło o trudniejsze słowa, takie na przykład jak obważanek lub jakkolwiek bądź. Puchatek przeczytał obydwa napisy bardzo starannie. Najprzód z lewa na prawo, a potem na wszelki wypadek z prawa na lewo. Potem dla zupełnej pewności zastukał kołatką i pociągnął za sznurek od dzwonka i zawołał donośnym głosem. – Sowo, przychodzę po poradę. – To ja? – Kubuś Puchatek, po czym drzwi się otworzyły, i ukazała się w nich sowa, przemądrzała we własnej osobie. Co słychać, Puchatku? powiedziała: Jakie masz nowinki? Ach, okropne i smutne odpowiedział Puchatek. Mój przyjaciel kłapułuchy zgubił swój ogon. Strasznie mu go brak. Więc czy nie mogłabyś mi łaskawie powiedzieć, gdzie go szukać? Widzisz, odparła Sowa, najczęściej praktykowane postępowanie w takich wypadkach jest następujące. Ojej, przerwał jej puchatek, co to znaczy najgęściej polukrowane postękiwanie? Jestem mi się o bardzo małym rozumku i długie słowa sprawiają mi wielką trudność. To oznacza rzecz, która ma się zrobić. No, jeśli to tylko to znaczy, to niech już będzie, szepnął miś skruszony. Więc rzecz do zrobienia jest następująca. Po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia trzeba ogłosić. E, chwileczkę przerwał Puchatek podnosząc łapkę do góry Co mamy zrobić dla tego czegoś coś powiedziała bo właśnie kichnęłaś w tej chwili kiedy chciałaś to słowo wymówić Mylisz się nie kichnęłam kichnęłaś słowo przepraszam cię Puchatku nie kichnęłam niepodobna kichnąć nie wiedząc o tym – Tak, ale nie można usłyszeć kichnięcia bez tego, żeby ktoś nie kichnął. – Więc powiedziałam tak. Po pierwsze, wyznaczenie wynagrodzenia trzeba ogłosić… – Co? – Powtórz jeszcze raz – poprosił Puchatek nieśmiało. – Wynagrodzenia – huknęła Sowa. – Ogłosimy, że damy bardzo dużą ilość czegoś tamtemu, kto znajdzie ogon, Połuchego. Aha, rozumiem, powiedział Puchatek, kiwając głową, ale mówiąc o bardzo dużej ilości czegoś tam, mówił dalej marząco, ja zwykle o tej porze dostaję jakieś małe co nieco. I spojrzał tęsknie w stronę szafki stojącej w kącie bawialni Sowy, po prostu łyk słodkiej śmietanki czy czegoś tam innego i odrobinkę miodu. Sowa przemądrzała, udawała, że nie słyszy. Otóż więc, powiedziała, napiszemy na karteczce ogłoszenie i zawiesimy je w lesie. Odrobinę miodu mruczał puchatek do siebie albo cokolwiek innego. Przy tym westchnął głęboko i starał się z uwagą słuchać tego, co mówiła sowa. A sowa mówiła coraz dalej, używając coraz dłuższych słów, aż wróciła do tego, od czego zaczęła i wyjaśniła, że osobą, która napisze ogłoszenie może być tylko... Krzyś. To właśnie on sporządził napisy na moich frontowych drzwiach. Chyba je widziałeś, Puchatku? Puchatek już od pewnego czasu mówił tylko tak i nie, na przemian, nie słuchając wcale tego, co mówiła Sowa. A że ostatnio powiedział tak, tak, więc teraz przyszła kolej na nie, choć nie wiedział wcale o co sobie chodziło. Naprawdę? Nie widziałeś ich? Spytała sowa lekko zdziwiona. Choć musisz je koniecznie zobaczyć. Poszli do drzwi wejściowych i Puchatek spojrzał na kołatkę i napis pod nią, a potem na sznur od dzwonka z chwaścikiem i napis pod nim. I im dłużej patrzył na chwaścik, tym bardziej sobie przypominał, że widział już kiedyś coś podobnego. Ładny dzwonek, prawda? A jaki prześliczny chwaścik, czy nie? spytała sowa. Puchatek skinął głową. Coś mi on przypomina, powiedział, tylko nie mogę sobie przypomnieć co. Skąd go masz? Szłam akurat przez las. Naraz patrzę, a to sobie wisi na krzaku. Zdawało mi się, że tam ktoś mieszka, więc myślę sobie, zajrzę. I pociągnęłam, żeby zadzwonić. I nic. Więc zaczęłam dzwonić bardzo gwałtownie, aż mi to zostało w ręku. A że zdawało mi się, że nikomu niepotrzebne, zabrałam do domu i. Słowo, rzekł Puchatek uroczyście, popełniłaś pomyłkę. Jest to komuś bardzo, a bardzo potrzebne. Komu? Kłapouchemu, mojemu drogiemu przyjacielowi kłapouchemu. On to bardzo lubił. Lubił? Był do tego bardzo przywiązany, odparł rzewnie Puchatek. To mówiąc odczepił chwaścik i zaniósł go kłopouchemu i gdy Krzyś przybił go młotkiem na właściwe miejsce, kłopouchy zaczął hasać i kozły fikać po lesie i machać ogonem tak wesoło, że Kubuś Puchatek z trudem przezwyciężył swoją radość i pośpieszył do domu po małe co nieco dla pokrzepienia sił. I wycierając sobie pyszczek w pół godziny później zaśpiewał dumnie. Kto znalazł ogon? Ja, rzekł puchatek, o trzy na drugą. W rzeczywistości było to o kwadrans po jedenastej, dzisiaj we czwartek. Dziękuję ślicznie, i do usłyszenia.